Witam Was bardzo serdecznie, jestem Pawełek, a to jest unboxing książek z Gildii, jak widać. Myślę, że można od razu przejść do otwierania paczki. Ja sobie pozwoliłem wcześniej trochę pomóc, z tego względu, żeby to za długo nie trwało. I tak oto szybko wyjmiemy przynajmniej z kartonu. Książek dawno nie zamawiałem, a się nazbierało parę tytułów, które bardzo mi się podobały, jak je czytałem, także no, zrobiłem trochę większe zakupy, dlatego też są to książki. Karton można oczywiście wyrzucić już. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, to mangi zapewne pojawią się miesiąc później, czy coś w tym stylu, gdyż jeszcze czekam na parę tytułów, żeby to razem większą po prostu paczkę zamówić i tego nie rozdrabniać. Tutaj może być trochę problem, bo nie wiem, jak za bardzo się zabrać za to. Zawsze biorę nóż, ale nożyczki najlepiej się sprawdzają w tych wszystkich paczkach. I to jak będziecie, no jak sobie otwieracie, to mówię wam, że najlepiej to nożyczkami, gdyż to sto razy płynnie idzie. Ale jakiś sentyment mam do tego noża po prostu i zawsze go biorę, nie do końca wiedząc czemu. No ale może się kiedyś przyda, tak? Nie wiem, jak trochę głośno. Jak to już zrobić, żeby nie, nie zepsuć. Tutaj chyba tędy będzie najlepiej. To karteczka, faktura. To można wyciągnąć i wyrzucić. No i już widzicie tu pewnie jakieś książki. Ja nie wiem, jak to rozwalić, żeby nie rozwalić książek. To tutaj długo trwa. Ale chyba się udało i tutaj już będzie dużo łatwiej. O, coś takiego. Folia bąbelkowa. Zawsze jest fajna. No i mamy tutaj, może zaczniemy od tego, co jest podwojone, czyli krew świętego, dwa tomy, gdyż jeden wędruje do mojego znajomego. Mam nadzieję, że to ładnie widać. Jest to już trzeci tom sagi o wielkich płaszczach, jeżeli się nie mylę. Bardzo mi się podoba ten tytuł, raz do roku wychodzi jeden tom. No i już dawno nie mogłem się doczekać kolejnych przygód właśnie tych oto naszych wielkich płaszczy. Gdyż historia jest naprawdę wciągająca i dobra, trochę brudne jest te tomy, ale to nie jest nic nadzwyczajnego, zawsze może się coś zdarzyć, tak to się prezentuje.
Bardzo dobre fantasy, jeżeli ktoś interesuje się tym gatunkiem, to na pewno warto się zaopatrzyć właśnie w, w te książki, choć pierwsza się nazywała, nie wiem jak wam powiedzieć, Ostrze zdrajcy. No i polecam po prostu. Kontynuacja, dlatego zakupiłem, gdyż niedawno wyszła ta książka, ukazała się. Dalej myślę, że trylogia. Czego trylogia? Nie mam pojęcia, czego trylogia. Pierwsza książka z tego się nazywała Pierwszy Róg. Tutaj mamy Drugi Legion i Oko Pustyni. Zapewne kiedyś tam wspomnę o tej pierwszej książce, gdyż jest to mm, także fantasy, gdyż jestem wielkim miłośnikiem tegoż gatunku w literaturze. Dość odkrywcze, parę takich elementów występuje w tej książce, które nie, z którymi nie spotkałem się nigdzie indziej. Dlatego mnie zaciekawiła. Nie była ona jakoś bardzo dobra, jakoś porywająco dobra, może tak, ale miała naprawdę ciekawe postacie i po prostu postanowiłem kupić drugi tom, a że jakoś niedawno także wychodził trzeci, to sobie um, poczekałem i tak oto już zamówiłem chyba, tak mi się zdaje, że całą try, trylogię tego też um, tytułu. Tak się to wszystko prezentuje. Drugi tomik i trzeci. O tak, tak. No i e, ostatnimi książkami, które także należą, e, jakby tutaj zamówiłem tylko trzy, trzy serie, a tych książek jest dość sporawo. Mm, nie wiem, jak to poukładać. Jest to, może ja wywalę tą folię, która przeszkadza mi tylko cały czas. E, mamy tutaj e, Patryka książki. Są to odpowiednio Strach Mędrca i Strach Mędrca, gdyż są to podzielone na dwie części. Nie wiem, czy tak jest w oryginale, ale wątpię z tego względu, że polskie wydawnictwa mają jakąś tą tendencję do rozbijania dużych książek na dwie części. No, wychodzi drożej dla, dla nas czytelników po prostu.
I tutaj jeszcze nie, nie wiem, nie mam pojęcia, o, coś mi tu, tu rzucili. Reklama, fajnie. E, tak się reklama prezentuje. E, pierwszy tom był to Imię Wiatru, zapewne też kiedyś o tym pogadam na kanale. Mm. Mimo że nie podobała mi się, w, w jaki sposób była prowadzona tam narracja, to e, wciągnął, wciągnął mnie ten świat i, i bohaterowie. E, także postanowiłem sobie zakupić kolejne tomy. E, chyba, jeżeli się nie mylę, to wszystkie, jakie są na rynku. To jest Muza Milczącego Świata. Nie, tak? Dobrze czytałem. E, nie mam pojęcia szczerze, o czym to akurat jest. E, no ale to się dowiem tam przy okazji, jak będę czytał. E, no ale to należy tak czy siak do tego uniwersum e, tych książek. Nie mam pojęcia, jak się to uniwersum nazywa. No tutaj nie ma nic z tyłu, tutaj ładnie te, ładne są te okładki. No i to, te, te, to jest po prostu kontynuacja, ten Strach Mędrca, część pierwsza i druga, dlatego też sobie zakupiłem. Ładnie to wygląda, te, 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 te sobie teraz nie przypomnę. Na półeczce grzbiety, grzbiety, udało mi się. No i chyba to wszystko. Także, także fajna pozycja. Myślę, że tak jak powiedziałem na kanale kiedyś tam o tym więcej powiem. Chociaż i tak chyba najbardziej się cieszę z Krwi Świętego, z tego względu, że to dzięki tej pozycji, czyli mówię tu o Ostrzu Zdrajcy, tak bardziej zaangażowałem się w czytanie książek. Stąd też na moim kanale pojawiają się od czasu do czasu unboxingi z książkami lub po prostu tam jakieś książki się przewijają. No i myślę, że to wszystko. Jeżeli czytaliście którąś z tych pozycji, to możecie napisać w komentarzu, co o niej sądzicie, albo co ostatnio sobie zakupiliście z książek, czy też mang, gdyż ten unboxing mang się zapewne pojawi dopiero za miesiąc, jak mówiłem. No i to wszystko, tak? Do zobaczenia w innych materiałach. Cześć!